Cześć, znajdujemy się na przejeździe kolejowym obok Pasłęka. Tak dokładniej to jest S S P. Więc zaczynamy prezentację. W Pasłęku odsyłam Was też do innego filmu, na którym pokazywałem Wam przejazd kolejowy, który jest tuż obok dworca. To jest moje już drugie podejście na, do nagrania tego przejazdu. Tutaj mamy budkę sterowniczą kombudowską. Ogólnie to jest kombudowskie S S P. Nie wiem, co to jest. Wygląda na słupki prowadzące stare betonowe. I jako ciekawostkę, na tym przejeździe mamy S D K dwójeczki, to widać, ale mamy też stary wygląd E H L S dziesięć, co jest bardzo fajną rzeczą jak dla mnie. Właśnie najbliższy stary E H L S dziesięć Elbląga znajduje się właśnie tutaj. Tutaj mamy napędy R H R dziewięćdziesiąt pięć kombudowskie. Takie były w Mirowicach. Właśnie, właśnie dlatego ja tak lubię to S S P, bo jest bardzo podobne do tego w Mirowicach, a to jest... Do Mirowic też Was odsyłam, też dam linka w opisie. Ale do Mirowice to był jeden z filmów, który strasznie mi się udał. Stawiguda też mi się udała bardzo, bo to widać po wyświetleniach i liczbie lajków. Ale to już nieważne, tutaj mamy niestety... To jest zwykła farba. O, tutaj jest tylko czerwona taśma odblaskowa, ale reszta to jest zwykła farba już. I to jest też bardzo ciekawa numeracja, bo tam jest S jeden, tam jest S dwa, tu jest S trzy, a tu jest S cztery. To jest bardzo ciekawa numeracja, bo zazwyczaj jest S jeden, S jeden, S dwa, S cztery i S trzy tam. Ale tutaj jest troszeczkę inaczej.
To ja. Ode mnie to już by było na tyle. Z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati zero osiem. Cześć!